Cześć, nazywam się Uściński Konrad, a w dzisiejszym odcinku omówimy możliwości oraz funkcje modułu, który umożliwi nam komunikację wewnętrzną w Odoo. Jest to moduł Dyskusje. Zapraszam!
Ok, jesteśmy teraz w module dyskusji. Moduł ten oferuje nam takie opcje jak skrzynka odbiorcza, oznaczone gwiazdką, czy historia. Mamy w nim również takie funkcje jak kanały, czy też wiadomości bezpośrednie. Jeżeli chodzi o kanały, tutaj możemy utworzyć sobie taki kanał na własny użytek. Możemy do takiego kanału dołączyć innych współpracowników oraz też pojawią się tutaj kanały, do których my zostaliśmy dołączeni przez naszych współpracowników. Utwórzmy sobie teraz taki kanał. To będzie kanał informacyjny. Naszą pierwszą wiadomością będzie komunikat. Ok, mamy to. Taką, na taką wiadomość możemy zareagować emotką. Możemy bezpośrednio odpowiedzieć na taką wiadomość. Możemy oznaczyć ją gwiazdką. Wtedy pojawi nam się w zakładce oznaczone gwiazdką. Tą wiadomość również możemy przypiąć. Wtedy pojawi nam się w tym miejscu. Wiadomość również możemy edytować, oznaczyć jako nieprzeczytaną, a jeżeli nam się nie podoba, to możemy ją również usunąć. Co do odpowiedzi, możemy reagować emotką, gifami, załączonymi plikami, czy też wiadomością głosową. Do takiego kanału możemy załączyć załączniki, dodać inne osoby, jak wcześniej wspominałem, pokazać listę uczestników, którzy się znajdują na tym kanale oraz odbyć rozmowy głosowe, czy też rozmowy wideo. To wszystko, jeżeli chodzi o moduł dyskusji. Miłego dnia.